Szwecja to piękny kraj. Żyjemy naturalnie i ekologicznie. Wszystko, co nas otacza, jest piękne i solidne. Dbamy o zdrowie. A to, czym jeździmy, jest naprawdę bezpieczne.
Wyniki testów zderzeniowych Euro NCAP wskazują, że Toyota Yaris jest najbezpieczniejszym samochodem w swojej klasie. Toyota Yaris. Naprawdę bezpieczna.
O wiele więcej wykreujesz tą nowoczesną szczoteczką niż tą.
Maskara Astor Volume Artist z elastyczną szczoteczką i formułą lekkiego musu precyzyjnie modeluje każdą rzęsę. Efektownie pogrubia, wydłuża i podkręca. Idealnie rozdziela.
Dla pewnego efektu zaufaj artyście.
Nowość Volume Artist.
Astor. Jak pięknie być sobą.
Bo w Media Expert taniej masz. O tak, taniej masz. To niskich cen jest czas. Bo w Media Expert taniej masz.
Wielka wyprzedaż w Media Expert. Teraz smartfony, smartwatche, depilatory świetlne, głośniki mobilne, słuchawki bezprzewodowe w super niskich cenach.
Bo w Media Expert taniej masz.
Niektóre kobiety używają podkładu, inne stawiają na zmysłową przyjemność. To jest coś. Dream Matte Mousse od Maybelline New York. Delikatny mus z pęcherzykami powietrza. Dotknij. Doskonale się rozprowadza, a skóra jest nieskazitelna przez 16 godzin. Podkład Dream Matte Mousse.
Może to jej urok.
Może to Maybelline.
Już w poniedziałek w Radiu Z możesz wygrać nowe 200 tysięcy.
To na szczęście, kochani.
Radio Z. Włącz i wygraj jeszcze więcej.
Spójrz, jaki jestem poręczny. To ja, nowy majonez dekoracyjny Winiary. Kiedy dekoruję, aż chce się jeść.
Nowy majonez dekoracyjny Winiary. Przyjemność zdobienia, radość z jedzenia.
Naukowcy firmy Bayer stworzyli Tapcin. Dzięki wieloskładnikowej formule Tapcin zwalcza typowe objawy grypy, a płynna postać leków wspomaga szybkie działanie. Zapytaj także o Tapcin Impact w zielonych kapsułkach do stosowania przed snem. Tapcin. Dla grypy to koniec. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
To straszne, nie, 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 nie.
Hej, co z wami?
Bęben ma kłopoty z żołądkiem, trąba ma katar, klarnet bolą stawy. Ja mnie już od tego głowa pęka.
Weźcie Amol.
Amol. Słynna kompozycja leczniczych ziół. Amol. Niezwykły lek na zwykłe dolegliwości. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Castrol. Płynność ruchu.
Nowy Seat Toledo. Zaawansowany technologicznie, pojemny i dynamiczny. Nowy Seat Toledo. Przestrzenny sedan ze sportowym charakterem.
Autoemocjon.
Nowe rodzinne kombi Seat Altea XL. Pomieści wszystkie marzenia.
Czy to świeżość i hojność natury? Czy to nadzwyczajna puszystość sprawia, że serek Almette jest tak wyjątkowy? To wszystko razem. Almette. Tak naturalny, tak smaczny, tak puszysty, tak absolutnie doskonały, że chcesz się nim dzielić jedynie z najbliższymi. Almette. Hochland. To jest pyszne.
Uwaga! To nie jest reklama. Zatrzymaj zegar śmierci. Poznaj drogi zaufania. Poznaj program Bezpieczna Ósemka. www.drogizaufania.pl.
Nowa generacja. Oleje silnikowe Orlen.
Brunetka czy blondynka? Sportowo czy elegancko? Skromnie czy z blaskiem? Odkoduj swój styl. Za kody spod kapsli Freaka możesz wygrać metamorfozę pod okiem najlepszych stylistów oraz Citroena C3 Pluriel. Freak. Stylowe połączenie.
Jak odgadnąć, jaka to melodia i to po jednej nutce? Oglądać nasz program w nowym standardzie obrazu i dźwięku DVB-T2 HEVC. Nie wszystkie odbiorniki telewizyjne spełniają nowe wymagania, dlatego warto sprawdzić, czy Państwa telewizor to umożliwia. Wystarczy wejść na www.telewizjanaziemna.pl i wpisać model odbiornika w wyszukiwarkę. Jeśli go tam nie ma, proszę sprawdzić instrukcję. Telewizja Polska przypomina, nowy standard się zaczyna.
Czy to świeżość i hojność natury? Czy to nadzwyczajna puszystość sprawia, że serek Almette jest tak wyjątkowy? To wszystko razem. Almette. Tak naturalny, tak smaczny, tak puszysty, tak absolutnie doskonały, że chcesz się nim dzielić jedynie z najbliższymi. Almette. Hochland. To jest pyszne.
Molti mari e fiumi attraverserò, dentro la tua terra mi ritroverai. Turbini e tempeste io cavalcherò, volerò tra i fulmini per averti.
Nowy Fiat Bravo. Z gwarancją na 1 000 000 kilometrów i w kredycie 0% przez 3 lata.
Hej, skąd ten blask?
Hop, hop! Witajcie!
O, pan Bóg! Skąd u pana tak błyszczące białe zęby?
To dzięki nowej paście Colgate Herbal White Natural. Hopla!
Naturalna biel i pasta do zębów, naprawdę?
To nowość. Colgate Herbal White zawiera zioła, wyciąg z cytryny i składniki znane z delikatnego usuwania przebarwień. Dlatego moje zęby są tak białe, olśniewające. Colgate Herbal White. Zdrowe i białe zęby naturalnie.
Spójrz, jaki jestem poręczny. To ja, nowy majonez dekoracyjny Winiary. Kiedy dekoruję, aż chce się jeść.
Nowy majonez dekoracyjny Winiary. Przyjemność zdobienia, radość z jedzenia.
Powraca oryginalna Maggi. W oryginalnej kwadratowej butelce. Maggi nadaje potrawom niepowtarzalny charakter. Maggi, przyjemność jedzenia. Po co używać innych, kiedy jest oryginał? Maggi, niezapomniany smak.
I drink alone. Yeah, with nobody else. I drink alone. Yeah, with nobody else. Yeah, you know when I drink alone, I prefer to be by myself.
Prince. Zawsze najwyższa jakość.
Ciepło, ciepło,
Ciepło?
Ciepło przez cały rok zapewni Ci Ekoterm Plus. Lekki olej opałowy najwyższej jakości gwarantowanej przez Orlen.
Zimno!
Łatwo dostępny dzięki rozbudowanej sieci autoryzowanych dystrybutorów. Ekoterm Plus. Pomyśl o nas ciepło.
Bo w Media Expert taniej masz. O tak, taniej masz. To niskich cen jest czas. Bo w Media Expert taniej masz.
Wielka wyprzedaż w Media Expert. Teraz smartfony, smartwatche, depilatory świetlne, głośniki mobilne, słuchawki bezprzewodowe w super niskich cenach.
Bo w Media Expert taniej masz.
Przeziębienie czy grypa spędzają ci sen z powiek? Ja nie czekam tak długo. Jeśli wieczorem objawy się nasilają, od razu biorę Gripex Noc. Bo noc to najlepsza pora na walkę z chorobą.
Gripex Noc szybko zwalcza wszystkie objawy przeziębienia i grypy i pomaga dobrze wygrzać organizm. A dodatkowy składnik ułatwiający zasypianie umożliwia spokojny, leczniczy sen. Gripex Noc, bo noc wymaga eksperta. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nowa generacja. Oleje silnikowe Orlen.
Brunetka czy blondynka? Sportowo czy elegancko? Skromnie czy z blaskiem? Odkoduj swój styl. Za kody spod kapsli Frika możesz wygrać metamorfozę pod okiem najlepszych stylistów oraz Citroena C3 Pluriel. Freak. Stylowe połączenie.